To jest nasza taka jakby traszko kijanka. Tata, zamoczyłeś? Tato, zamoczyłeś aparat w wodzie.
Aparat, o rzeczywiście. Ale jeszcze działa. To kończmy film.
To prawda. No i ta traszko kijanka
Jak to traszko kijanka?
dlatego, że wygląda trochę jak żaba, trochę jak traszka.
Ale kim jest naprawdę?
No, żabą z ogonem.
Świetna jest. Może nawet ropuchą.
Tak. No. Nie, nie. Ej, jak się przyjrzałem, to to jest kijanka tej samej ropuchy, jaką mamy.
Tak? No to może oprowadź nas po pozostałych swoich zwierzęciach. Zwierzątkach. Mamy jakąś żabę?
Tak.
Możesz pokazać widzom w filmiku, jakie mamy zwierzęta w domu?
Tak, oczywiście.
No to proszę. Od czego zaczniemy?
Zacznijmy od tego.
Tu? A cóż tam jest?
Tam są takie liście.
Mhm.
Takie. A na ostatnim liściu jest gąsienica.
Mhm. No rzeczywiście. No dziękuję. Coś jeszcze mamy?
Tak. Jeszcze mamy zwierząt kilka.
Co? To co to jest na przykład?
To są drewnojady.
No rzeczywiście. Jeden ucieka przede mną.
Ej, popatrz!
Aha. Świetne. Dużo ich tam jest?
Bardzo dużo. Nawet kiedy zamienią się w żuki i złożą jaja, to będzie ich jeszcze więcej.
Mhm. Dobra, co jeszcze mamy?
Jeszcze mamy szarańcze. Tak.
Rzeczywiście.
No?
Ale to nie ona tak robi cyk, cyk, cyk.
Nie. Nie. To jest coś dalej.
Mhm. Dalej.
To są świerszcze.
Mhm. I one robią cyk, cyk, cyk.
Tak. Tak. No.
Tak? Też tak uważasz, Boguś? No dzięki.
Teraz jest to.
Tak? A co tutaj jest? No to otwórz pokrywkę.
Tak. Ropucha zielona.
Piękna. Wczoraj złapana i dziś wieczorem zostanie wypuszczona. Świetna.
Jeszcze chwilę będę ją obserwował.
Zgadza się.
Uch, to jest bojownik.
No.
Bojownik to drapieżnik.
No.
Ale coś jest spokojny. W większym akwarium, którego zaraz pokażemy, jest w nim samica bojownika, czyli przyszła żona bojownika.
Mhm. Nie, to chyba nie są samice bojownika.
Nie, to jest ta duża. Tu.
A, to rzeczywiście. Tam schowała się za liśćmi. A ta żółta, to co to jest?
To jest kirysek.
Aha. No i pięknie. A ta długa taka?
Są jeszcze gupiki. To są gupiki i kosiarki. To jest kosiarka.
Aha.
No.
Rozumiem.
Kosiarka, bo kosi glony.
No tak.
Ale ja wybieram takie łagodne, co nie jedzą zbyt dużo.
O, a to takie małe, takie pod nieco chodzi, to co to?
Krewetka.
Tyle tutaj.
Jeszcze mamy tam glonojady.
No tak, ale jego nie tak łatwo zobaczyć.
To magiczne. Daj mi psika.
One lubią być w tym gąszczu, bo tam jest najwięcej glonów.
No tak, jeszcze mamy zbrojniki gdzieś też, nie? O, tam widzę małego kiryska gdzieś.
Mówi zbrojniki to glonojady.
Aha, no tak, ale jeszcze otoski gdzieś mieliśmy, nie?
Tak, otoski.
Dobra. Coś jeszcze chciałeś powiedzieć na temat tego filmu?
Kończymy film.
Heh, jeszcze raz.
Kończymy film.
Tada! A z jakich liter składa się słowo koniec?
K, O, I, E, C.